Morning Pages. Zmiany bardzo często wzbudzają nas niepokój, niepewność. To całkiem zrozumiałe, nasz organizm bazuje na rzeczach stałych, powtarzalnych, przyzwyczaja się do schematów działania. Dlatego też tak głośno jest teraz o budowaniu nawyków i rytuałów, tych porannych, wieczornych, wiosennych i jesiennych. Wszystko można opleść wstęgą rutyny. Jednak, aby móc zacząć tworzyć swoje własne rytuały, trzeba otworzyć się na zmiany. Zburzyć obecny stan rzeczy, aby budować coś nowego, lepszego. Przestać w końcu godzić się na status quo, który nam nie służy. Rozpętać rewolucję, a to nie zawsze jest łatwe do zaakceptowania. Bo wojna to straszna rzecz, a ta, w której walczymy sami ze sobą, jest najgorsza. Ale szukając spokoju w ładzie i porządku, musimy rozpocząć od totalnego bałaganu.